Siemano, witam wszystkich z tej strony Wengosz i ubijemy sobie y, parę niebieskich śmierci. Dopiero weszłem do gry i zauważyłem, że są. Są w chuj. Y, nieumarłe mam. W tarczy mam diabły i orki. Y, mam jakieś zmianki? Mom. Mom wbije se N N O i nie umarli. No zmieniaj się tej. No, no diabłom dość. No, orkom, zwierzętom. Dobra, jest. Yy, mam jednego marmurka. I tuczemy je na marmurku. Yy, autopota odbuguje. Tu event, żeby każdy miał trutę. Yy, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Czy, czy każdy będzie miał trutę. Bo widzicie, tu jest ich w chuj dużo. Ej, nie, na szamana nie przeszło, zapomniałem. Jest w chuj dużo jeszcze więcej ich w kręgu. Sobie bufnę szamankiem. Pomoc jeszcze sobie łyknę zielonego. Siadła to pomoc siadła. Dlaczego ten szaman kurwa bije? Niebieska perła. Kadeki plus piątki, ja pierdolę. Oj, ale poleciały obrażenia, dobra. Może sobie zrobimy jakiś skill fajny. Te zwoje na mapę setne, jakieś zmianki. Szkatułki niebieskiej śmierci. Bojowiec. Ekstazyjny. I żądło. Zajebiście. O, idzie następna. Patrzcie, ile ty. Dlaczego te wszystkie szkaty... No zbieraj tej. Oj, do bogactwa. Niebieska bransoleta, łuk niebieskiego smoka, zbroja czarnej magii. Sobie potwieramy. Nic nie poleciało fajnego. Wyrzucimy sobie żądło. Ty patrzcie, branza na dziewięć na dziewięć zero, ale brechta. Trzy kamole, jeden diament. Tu perełek parę powpadało. Jakieś kadeki piątki. O! Nie udało się. Jakieś sury mam? Mam ninja. Zajebiście. Może wejdzie. Nie udało się. Dobra, krwawa perła. Zbieraj, zbieraj to. Idę to wyrzucę dalej. I może parę niebieskich śmierci uda nam się ubić, bo kurwa większość jest w kręgu, zaraz wam pokażę. No i znowu bojowiec, ale dobra.
Skrzynia bogactwa. O, jeszcze tu magiczna ruda miedzi. Ekstazyjny. Następny. Widzicie, tu jest ich w chuj. Mm. Idę poszukać jeszcze gdzieś, może będą. Mm. Pójdę z szamanem, poszukam i zaraz tam dojdę surą najwyżej. I bo szaman... O, na szamanie mam jedną szkateripa, miło. A, bo to są z X. Dobrze. Yy. Kurwa, myślałem, miałem nadzieję na jakąś trutkę, kurwa. Ale ładnie, niebieskich śmierci najebali. No lipa, że nic nie poleciało tej, ale, ale spoko. Kurwa, dopiero na serwa weszłem. A tam tyle tych niebieskich śmierci dookoła tych ludzi jest, ja pierdolę. Dziki pies. Pewnie on zespałnił, kurwa, gdzieś tam, a ci ludzie mają zajebiście. Patrzcie. Pitbull dropnął żala i trutę. No kurwa. Conan, o, rusz się, Conan. Nie da się marmurów, mam ostatni marmur chyba na serwie, kurwa. Na razie nie da się marmurów. Yy, wyjdźcie z kręgu z tymi śmierciami. No kurwa mać, no. Zajebiście. Się cieszę, kurwa. Pięć bojowców mam, trzy bojowce mam. Tylko jeden plus dziewięć. Yy, nie weszło mi żadne K D. Lipa też, to, to, to mnie zrobiło trochę. Wyjdźcie z tymi śmierciami z kręgu, kurwa. No, bo ja, ja bym ubił parę śmierci na odcinku jednak. Ja, i dobra, jeszcze przejdę się szamanem, może znajdę poza miastem jakieś śmierci się błąkają. Yy. A w Shinsonie ma, czy tylko Gino zrzucił. Ale ludzie pewnie skille na P porobili, ja pierdolę. Ja pierdolę, to jestem w plecy, tyle śmierci, kurwa, tu stoi. O! Wyjdź z kręgu, ja cię kurwa proszę.
Kurwa nobie pierdolony. Tępić ją. Nie wyjdzie. Kurwa i marmur mi się skończy, zanim ona kurwa z tego kręgu wyjdzie. Kurwa, patrzcie ile ten ma. Kurwa. Wykikać ich tylko. Kurwa, zajebać teraz takiego kika. Rejt, dlaczego cię kurwa nie ma, byś pokikał? Będą tu kurwa stać. Jestem trzeci w rankingu no life'ów, tak, tak w roli przypomnienia. Cztery. Zawsze spoko. Kurwa, no wyjdź. Kurwa, wyjdź z, z tymi śmierciami z kręgu. No kurwa, jak ja bym to potłukł. No i Pitbull ma kurwa. A ja nie mam, ja chcę mieć kurwa. Kurwa, no. Patrzcie ile tu tego jest, jak ja bym to kurwa wszystko poklepał. Patrzcie jak teraz spali te kamyki, niepowodzeniem. A gdzie ja mam zwoje? Kurwa, trzy zwoje, a gdzie ja mam egzo? Chyba kurwa wszystko przeniosłem sobie na woja. Dobra, ale chyba rady nie działają, w sensie rady, rady. Strach. Te śmierci jeszcze kurwa nic nie biją, póki ja jestem na marmurze, no weź. Niepowodzenie. Za dwie godziny, kurwa, czekaj. Jem nas jeszcze raz, na strach. G pięć, kurwa. B na P. Niepowodzenie. Strach. Niepowodzenie, zajebiście. Kurwa, no póki, póki ja jestem wymieniony, mógłbyś, kurwa, te śmierci jebane, kurwa. Ja proszę bana dla tego pana i tego, tych dwóch, kurwa. Kurwa, ro, będę rozdawał truty normalnie tej. Albo S M-y. Heh. Strach. Widzicie, nawet teraz diamenty pali. Widzicie? Nic nie weszło.
Nie rejty, kurwa, nas rzucę tych śmierci, tylko kurwa. Event był, kurwa, tyle niebieskiej śmierci. Jebany, kurwa. No, by... Wyjdzie z tymi bos, bossami. Kurwa, bym napisał bossami, bossami, bo. No patrzcie, kurwa, ile jest tych śmierci. <gasps> Kurwa, nie mam peleryn. Nie wierzę. Nie, są. Ty, no ciśniemy. Jedna wyszła. O, mam drugą. Polujemy. Chodź tu, kurwa! Dobra, ciśniemy je. Atak Boga Smoków, obrona, życie, szycie, kryt. No, dobra, rozdupcymy sobie niebieską śmierć. Patrzcie, kurwa, wypuścili trzy i jest, jest kurwa, kopanina o te śmierci. O, pewnie zaraz mnie, kurwa, zabiją, znając z, z buta i nie uklepie, jak chuj. O, jest jedna. Ciekawe dla kogo, dla kogo szkata? Kamień duchowy dla mnie. Patrzcie, szkata, kurwa. O, małż jeszcze dla mnie, miło. O, tu siedem trzy jakiś, kurwa, na okrutnym lata. Ale nic mi, nie wiem, czego oni mi nic nie tłuką, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że teraz szkata dla mnie poleci. A rozpro jeszcze sobie zrobiłem nawet. Kurwa, no ja bym se pod ścianą zabugował, by było kurwa miło. No wal, kurwa. Kurwa, te wypuściliby te śmierci, to naprawdę, kurwa. O, dwanaście ka, co ja tak dużo?
Chuja mi robią, nie wiem czego, nie mam w ogóle A B S-ów. Jeszcze nawet bez strachu jestem. Kurwa, nie ma to jak ten. Jak bić kurwa śmierć w pięć osób, kurwa, co bym sam to ubił na koniu. Ja pierdolę, nie wierzę. Teraz kurwa truta to jest gówno. Ja pierdolę, wczoraj kupiłem za jedynkę ją. Czy tam przedwczoraj, nie wiem. Chyba, nie, wczoraj. Tyk, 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 tyk. No i dojeb to gówno. Ona ale chyba lgnie do mnie. Ciekawe, czy szkata też będzie moja. Krwawa perła. Patrzcie, kurwa, szkata nie jest moja. Ty, patrzcie, dwie dropnęły i żadna nie była moja. O, szkoda śmierci. Kurwa, no. No ja pierdolę, dobra, bufnę sobie. Nie mam, nie mam na sel, więc piszę, że nie, żeby nie mówić, choć mam na którejś postaci matowe, chyba nie na tej. Nie na tej siedem mam. A to, to są wkurwiające te dzieci, ja pierdolę. Ale chujowe itemy lecą, ja pierdolę. Tak. I ciekawe, czy wejdzie K D uchylenia piątka. Jest, weszło. Teraz każdy będzie miał kurwa wszystko tej. No kurwa, no puśćcie mi te niebieskie śmierci. No kurwa, no. To jest kurwa nie fair moim zdaniem, że kurwa zawinęli sobie niebieskie śmierci. Daj trochę kumplu. Nie, to ku, kumpelko. Daj trochę kumpelko. Zostańmy przyjaciółmi. I, I możecie mówić, że jestem sprzedajny, ale niebieska śmierć to, to jest inna sprawa. Patrzcie, jaki, jak to tu będzie. A i będę miał intro. I dzisiaj wrzucę. Zajebiste będzie. Jeszcze nie wiem jakie, ale będzie fajne. Rating, masz sto dwadzieścia?
Widzicie, kurwa, dwóch idiotów, kurwa. Yy, przez dwóch idiotów straciliśmy, kurwa, wszystkie niebieskie śmierci. Kto dał tyle nie śmierci? Bo Rejty na pewno nie, on jest zbyt, yy, zbyt uczciwy. Jak mi napisze admin, to kurwa rozjebie. Kurwa. Wie ktoś, jaki admin dał te śmierci? Mm. Kurwa, no, no, bo idioci, kurwa, przez tą idiotkę tępić ją w chuj. Conan. I przez idiotę Roza, Rozrabiaka go też kurwa tępić. No, te śmierć jest Bóg ogólnie, może je... A tak se sieknę. Zobaczę, jak mój bojowiec się sprawuje tej. Po ileś hity? dziewięćset dwa i pół ka. To chujowo. Yy, a małży ile? Pięć małży mamy tej, ale trochę perełek nam powpadało. O kurwa, dwadzieścia skrzyni bogactwa, a jeszcze nie wziąłem z szamana. Ja pierdolę. Jakie będzie można otwierać, znowu to będzie zajebiście. Z szamana sobie wezmę to i to i, i hsary w bród. sześćset, dobra. I teraz jak chuj... Nie, dobra, zmieści się.
Później się to pootwiera i perełki chyba. Chyba perły tam zostały, dobra. Wystawiamy shopa sobie. Oj. To tu przeczytamy sobie tego kamolka. A nie wiem już rad, dobra, jebać. Mm, la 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 la. Wrzucimy to. Walnięcie. Dobra, i zdejmujemy zbrojkę i kostium. Yy, zapraszamy, robi, robię takie komercyjnego shopa. Zapra... Nie, odwiedź kanał kolega Wengosz. Na ty, nie. Dobra, wystawimy po czterdzieści pięć K K riperki. Rudę miedzi wystawimy. A nie mogę wystawiać rudy, dobra. Na razie nie. Dobra, dajmy to za dziewięć K K. Kurwa, teraz z tymi perłami to naprawdę bym mógł jakiegoś bojowca sobie tam wykminić. Yy, dobra, pyk, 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 pyk. Tu mam kawałki kamienia na te pasy dla was. To wystawimy za dziewięć. To za sto. To za pięćdziesiąt. Dobra, jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Będę, próbuję was... Yy, zapomniałem, co miałem powiedzieć. Więc macham rękami. A, będę was informował o wszelakich eventach tej. I, i łapka w górę, udostępniasz na Facebooku, zostaw suba. Na razie, siemano.